W demokracji to wyborcy ostatecznie decydują, czy dana osoba zasługuje na zaufanie i czy jest wystarczająco silna i zdrowa, by prowadzić kraj. Możliwe, że w nadchodzących latach, wraz z rosnącą świadomością i zainteresowaniem społeczeństwa, kwestia przejrzystości zdrowotnej polityków stanie się jednym z ważniejszych tematów dyskusji publicznej. Być może wówczas powstaną procedury, które będą satysfakcjonować zarówno tych obywateli, którzy chcą pełnego wglądu w stan zdrowia przywódców, jak i tych, którzy uważają to za zbyt daleko posuniętą ingerencję w prywatność. Na chwilę obecną nie pozostaje nic innego, jak obserwować dalszy rozwój wypadków, śledzić wystąpienia Donalda Tuska i innych przywódców, słuchać medialnych przekazów i samodzielnie wyciągać wnioski, kto sprawia wrażenie człowieka w pełni sił, a kto być może potrzebuje wsparcia i wytchnienia. W ostatecznym rozrachunku to jednak realne działania polityków, ich decyzje i zdolność radzenia sobie z kryzysami pokażą, czy, niezależnie od tego, co mówi Karta Zdrowia, potrafią oni skutecznie rządzić krajem.